Mantyzyny.
Nic? No nic, wracaj do nas. Ale uważaj, zobaczyć.
Budzą się koszmary.
O cholera!
Czy twój stary pijany, kurwa.
Usłyszeli mnie.
Rura, majster, rura! Spierdalam stąd, to kurwa, ty co miałem kurwa czekać? Aha. A ty się z nimi biłeś, ty? Ja już jestem na miejscu, stary. Na dół naciskasz. Ja sam wierzę już.
Kiedyś się grało, się napierdalało.
Rozrywka nocą. Punkty siły i zwinności podwajane nocą, przed pościgiem w nocy dostajesz dodatkowo.
No i na pozostałych grać.
Sytuacja się pogarsza.
No, <laughs> bo już jestem na miejscu, kurwa, i czekam na ciebie.
Czy przetrwamy?
Cicho.
Do góry przycisk.
Nie można już nikomu zaufać na tym świecie.
W chacie.
Nie zostawaj na zewnątrz w nocy. Są znacznie bardziej agresywne.
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.
Hono! Mam dla ciebie ekstra ofertę.
To jest ten.
Ty, kupiłbym sobie coś, wiesz? Kupiłbym sobie jakąś zajebisty młotek, gdyby nie fakt.
Lepszego sztoju w mieście nie znajdziesz.
Powiedziałeś o tym Kali, że nie sobie kamuflaż
Cichutko.
Wiem, tak, wiem. Ty, ja sobie go ulepszę. To, co ty mi dałeś. Nie wiem, czy jest ulepszony już?
Ładnie.
Aha. <laughs> Te burdasy nie widzą. Menele jebane. A wiesz, jak ja mówię na zombiaki w tym? W DayZ? Menel mnie goni, kurwa. Weź, bo wyją chyba, kurwa, chcą ciebie dopaść. Ciebie, bo tak słyszę, że wyją. Ninja taką pojebaną jakąś.
Smoczy ninja, kurwa.
Do wieży.
Dotarłem do wieży w jednym kawałku. Teraz wiem, co czuł Brecken po całonocnym bieganiu. To nie są przelewki. Muszę mu powiedzieć, że nie udało mi się wrócić z antyzyną. Czuję się okropnie, kłamiąc im wszystkim, ale...
Gierę to twój stary. Gier robi. Nie, twój stary robi gierę. Nowy pocisk. Czekaj, bo tu mam zadanie. To ja sobie wezmę. Ty. No, fabularną. Cały czas robię.
Brecken, daj spokój. Potrzebujemy antyzyny. No wiem, ale kupować od Raisa? Chyba żartuję.
Na litość boską ja pójdę. Nie boję się.
Absolutnie nie, gadaliśmy już na ten temat.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
Zwariowałeś?
Cóż, ten cały Rais nigdy mnie nie spotkał. Mam czyste konto, prawda?
Ludzie, dajcie mi i Crane'owi minutkę, co?
Będziemy się bzykać teraz? To wypierdalać, bo nie chcę przy ludziach, kurwa, jakiś wstyd mi małego.
Na pewno się na to piszesz?
Ktoś musi, prawda?
Wielkiego wyboru nie mamy.
Wielkiego na pewno. Nie.
Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
Nie, dopiero 150. No dobra, drzwi zamknę, bo ja nie jestem chamem miłym. Dobra, lecimy do Raisa, wyruchać go w dupsko.
Jaką historyjkę mi teraz...
Bo musi być ta animacja jebanej windy pokazana.
Strasznie, no, to jest wkurwiające, nie powiem.
Brecken wpadł w taką desperację, że jest gotów układać się z samym diabłem, Raisem.
To jest przesłanie z tej
A ponieważ mam ustalić, czy to właśnie Rais nie ukradł przypadkiem tajnego dokumentu GRE, zgłoszę się na ochotnika.
Przesłanie.
Brecken wpadł w taką desperację, że jest gotów układać się z samym diabłem Raisem. A ponieważ mam ustalić, czy to właśnie Rais nie ukradł przypadkiem tajnego dokumentu GRE, skusiłem się na ochotnika. Twój stary to Brecken. Lecimy do nich. Po ciemku normalnie, nie ma co się pierdolić.
Crane, czy mnie słyszysz?
Jade, słyszę cię. Coś nie tak?
Nie, tylko... Posłuchaj, Crane.
Ale to nie jest tak, to jest umiejętność.
To, co robisz, wymaga nie lada odwagi. Wiem, że zdecydowałeś się na to, żeby spłacić dług, bo Amir zginął, ratując ci życie.
No.
Zdecydowałem się na to, bo nie ma innego wyjścia. Jak nie dostaniemy antyzyny od Raisa, ludzie zaczną umierać, prawda?
Poznałam Amira tuż po wybuchu zarazy. Nie znaliśmy się długo, ale to był najlepszy i najszlachetniejszy facet, jakiego znałam.
No skacz tam, kurwa, co ty upośledzony jest?
Chciałam tylko ci powiedzieć, że nie winię cię za to. Amir wiedział, jakie jest ryzyko. Aha, Crane, naprawdę doceniam, co dla nas robisz.
Jade, słuchaj. Pogadamy, jak wrócę z antyzyną, dobra?
Dobrze. Postaraj się wrócić w jednym kawałku.
Biegają te kurwie koło mnie, ty nawet mnie nie widzą. Pojebani jacyś. Za szybko zapierdalasz się. Jesteś pojebany. Czekaj na mnie, ja mam kurwa człowieku. <laughs> Biodro mi wyjebało. O kurwa, widzi mnie też. Menel jebany. O nie. No i goni mnie 40 bredasów. Dobra, uciekłem. Zawsze, zawsze w tym byłem dobry. Spierdalanie. Parkour. Po co mi Rosage'a dwójkę ściągnę? Age'a.
Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem. Łatwo dostać kulkę.
Życz mi powodzenia, mały.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
Nie strzelaj!
Na miejscu.
Ręce do góry! Czego tu szukasz, matkojebco?
Przyszedłem spotkać się z Raisem.
Kurwa, jesteś matko
Wysłał mnie Brecken.
Brecken? Ten dupek z wieży?
Myślałem twojego starego.
Dobra, czego on kurna chce?
Przyszedłem dobić targu.
Jakiego targu?
Takiego, jakiego dobija się z Raisem, a nie z jego przydupasami.
Dobra, przepuśćmy to. To może być nawet zabawne.
Chyba sobie piksa wezmę. Czekaj, to muszę sobie wziąć, kurwa, zarzucić tableta. Ty, dawaj go. A kto to jest? Dawaj go, zwyzywamy. Go wyjebiemy.
Jak długo się przyjaźnimy, Osman? Przyjaźnimy się od bardzo dawna. Dlatego też tak mnie zaskoczyło, że chciałeś okraść mnie!
Czy ja cię już gdzieś nie widziałem?
Dam ci teraz wybór. Bardzo prosty. Prawa ręka czy lewa? Lewa! To była moja lewa czy twoja lewa?
Widać, że koleś musi się nauczyć, kurwa, kierunków.
Widać, że przychodzisz z wieży. Czego chcesz?
Chcę dobić targu.
Targu. Za antyzynę pewnie.
150.
Przycisnęło was.
Wrzopa.
A co oferujesz w zamian? Hm? Twoje usługi?
50 lodzik, 150 wrzopa, 100.
Twoją lojalność? Potrzebne mi jest i to, i to.
250 full service, kurwa.
Gadaj z Karimem. To jeden z naszych. Zrób to, co ci powie, a Rais zastanowi się, czy dać wam trochę antyzyny. Rozumiesz?
Nie, jestem debilem.
Chyba nie mam wyboru.
Domyślny.
Jak można chodzić w garniturze i nie mieć koszuli na sobie? O, patrz. Zbliżenie na maczetę, żebyś mógł sobie wziąć. Dobra, to zwiedzę. Sprzedam go. Na złomie, kurwa. Może miedziane będzie, może kurwa 4 dychy za kilogram będzie.
Rozmawiałem z Raisem. Jade ma rację, to psychopata. To właśnie on wystawił do wiatru GRE. A teraz muszę robić, co mi każe. Nie tylko dlatego, że mam taką misję, ale też dlatego, że ma ogromne zapasy antyzyny.
On ma ogromne zapasy antyzyny. To jest, musi być dobry materiał, ty.
Gówno.
<laughs> Gówno. <laughs>
Jesteś wreszcie. Rais mówił, że przyjdziesz. Jestem Karim.
Crane.
Amerykanin.
A jak się buguje tak, żeby mieć 250?
Mam wujka w Stanach, w Teksasie. Jesteś z Teksasu? Jesteś kowbojem?
Jestem z Chicago.
Dobrze, panie Capone. Będziemy w stałym kontakcie radiowym. W ten sposób będę mieć pewność, że idziesz tam, gdzie powinieneś.
Czyli gdzie dokładnie?
Wleziesz dla mnie na wieże antenowe i powłączasz modulatory krótkofalowe. Większość moich ludzi jest zbyt wolna, gruba lub nawalona, by wspiąć się na wieżę i nie skręcić sobie karku.
To nie dawaj im antyzyny, kurwa.
Jak to zrobię, dostanę antyzynę?
To umowa między tobą a Raisem. Ja się nie będę wypowiadać w jego imieniu.
Wiecie co zrobię? Wymyślę nowy narkotyk o nazwie antyzyna.
Po prostu nie spieprz tego. On źle znosi rozczarowania.
Będzie na bazie kodeiny. Jakiś brudas jebany będzie mi rozkazywał.
Chcesz do nas przystać? Bez jaj. Nie wytrzymasz 5 minut.
A tu jest sklep?
Moglibyśmy się naprawdę blisko zaprzyjaźnić.
No. Ale to tak czy siak, jak oddychasz tym gównem, to i tak się zamienisz. Albo umrzesz, albo się zamienisz. Oba te przeszedłem, że tak powiem. Ty, ja mam karabin, ty, ale nie mam amunicji. Jak to kurwa się kupuje amunicję?
Pistolet. Pistolet.
Chcę.
Nie no, brać łom, ale nie mam amunicji.
A. Ja sobie kupię.
Taki jak kurwa 1000K by
<laughs> Dawaj, kurwa.
A chyba apteczek kurwa,
Co chcę? <laughs> Dawaj, kurwa. <laughs> Dawaj, będziesz moim kurwa sponsorem. Ja ci będę za jeans lachę robił, a ty będziesz mi kurwa rzucał wytrychy. Czemu ty masz skarpety tu założone? Apteczek mi daj za 100. Bo nie ma żadnych, kurwa. <laughs> Ja pierdolę jak taki żebrak, ty.
Hej, chłopaki, patrzcie na tego szczyla.
No denerwuje mnie, gdy... Szkoda, że tu nie mogę maczety wyciągnąć. Ja ci mogę dać karabin, jak chcesz. Gdzie? Nie widzę. A jest. O kurwa, dał mi apteczek. Dużo. <gasps> Ty jesteś pojebany. Dawaj to. Idziemy stąd, bo śmierdzi biedą, kurwa. Brudasy jebane.
Nie wiem, czy jeszcze działa, to było podobno coś
Spotkałem osobnika imieniem Karim.
Aktualizacja była ostatnio.
Jest chyba kimś na kształt majordomusa Raisa, a przynajmniej przydupasem numer 1.
Wczoraj chyba, albo przedwczoraj była aktualizacja. 200 mega. A tydzień temu była 9, kurwa.
Karim polecił mi naprawić dla Raisa kilka anten.
Tam 3, max, nie wiem.
Nie ma to jak być chłopcem na posyłki.
Giga. 3 giga było, a potem było 200 mega. Nie. I te arabskie klimaty, kurwa. Uuu, i zaraz hymn ISIS poleci, kurwa, w tym, w loadingu. Lecimy rozjebać tych ciapatych skurwysynów. Nie w tą stronę. Dawaj. No nie da się, no kurwa, myślisz, że bym tego nie zrobił. No, na chuj się pchasz.
A, bo ja tu muszę zadzwonić do tego. Do kurwy, do sponsora muszę zadzwonić. Do ojca przy...
Crane.
Raportuj.
Spotkałem Raisa. Nie ma wątpliwości, że to Sulejman. To psychopata. Z bezwzględnego polityka zmienił się w pieprzonego watażkę.
Czy wie, że pracujesz dla nas?
Nie, wziął mnie za kolejnego gościa z wieży. Właśnie odwalam za niego brudną robotę, za którą ma mi dać antyzynę.
Zrozumiano. Dalej wykonuj jego polecenia. Pamiętaj, potrzebujemy tego pliku.
Ale naprawdę taktyczna kurwa latarka, którą masz na barku, jest w chuj OP, nie?
Super. Bez odbioru.
Taśmą przyklejona, kurwa. <laughs> Ja mam lepszą, kurwa, bo ja mam taśmą malarską, a ty masz jakąś chujową, kurwa, przezroczystą. Dawaj, bo się jasno robi.
Ej, Capone, jesteś gotowy?
Co dokładnie mam zrobić?
Ja zawsze jestem gotowy.
Komunikacja radiowa nie działa najlepiej w strefie kwarantanny.
Pana to. Parkour.
Te modulatory wzmocnią sygnał, pozwalając Raisowi kontaktować się z posterunkami w odległych częściach miasta.
No o, tu jest skrzynka, ty.
Nie tylko Rais na tym skorzysta.
Być może, ale cesarz musi kontrolować swoje imperium.
Ty, otworzyłem to. Jestem kurwa hakerem, nie?
Karim, jestem przy pierwszej antenie.
Jeśli antena nie ma zasilania, musisz je włączyć.
No kurwa, skacz. A, bo to się X-em nie skacze.
W małym budynku u podstawy nadajnika znajdziesz łącznik.
Nie no, muszę tą linkę odblokować, bo naprawdę wkurwia. Ty, tu jest zrzut, ty. No kurwa, jebane brudasy. Tych wirali jebanych, nie? Kurwa, człowieku, ja tych molochów to ja mam na 3 hity, ty. No. Chodź tu, kurwa, bo cię nie dosięgnę. Bo mu zajebałem, ty. Jak się wyłącza tutaj ten prąd twórczy, prądotwórcze, coś? A tutaj.
Co ja tu znajdę, kurwa? Pewnie wielki chuj. O, działa. Kurwa, mam 1000 wytrychów. No kurwa. No wkurwię się. O, dobra, otworzyłem. El Machetero jest. Jeszcze muszę... Kurwa, no gdzie jest to? A tu jest. Dawaj szmalec, kurwa. Też gruba się. Gdzieś tu był. I sprzedam to. Biegnę. Biegnę, biegnę. Włączyłeś kiedyś w tej grze latarkę? Ty laga mam. Co jest, kurwa? DYING Light. Ja pierdolę, wyjebało mnie.